Mieliście kiedyś na paintballu Dzień Świstaka? Matko, jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, a ja gadam do was o filmie z lat osiemdziesiątych. To może coś dla osób, które nie są stare jak węgiel. Edge of Tomorrow?
On your feet, maggot, maggot, maggot. I'm trying to be nice to you, maggot. Now move!
Co byście nie zrobili, za każdym razem jak wyjdziecie na poligon dzieje się dokładnie to samo. Marker zacina się przy pierwszej kulce albo dostajecie w łeb centralnie nad maską, dzięki czemu wracacie do domu z dynią spuchniętą jak dług narodowy Grecji. Natomiast mój dzień świstaka wyglądał tak. Niemal w trakcie każdej gry miałem sytuację, w której pacjent, do którego strzelałem, nie poczuł albo nie zauważył, że dostał. No i musiałem poprawiać albo drzeć się jak debil, żeby sprawdził marker czy spłuczkę. Zdarza się, ale w trakcie każdej cholernej gry? A akcja, którą zobaczycie za chwilę, to już była po prostu kumulacja. No to jakby przeziębić się w drodze na chemioterapię. No ale do rzeczy. Sytuacja liryczna wyglądała następująco. Wraz z trzema innymi osobami podchodziliśmy do bandy przeciwnika, która okopała się w okolicach tego domku i zbiornika. Miałem krycie dwóch elektryków z lewej i za plecami, a czwarty z nas podchodził ich od lewej flanki, ich lewej flanki. Postanowiłem więc podejść bliżej i przerzedzić odrobinę szeregi koczowników. No, jeden z głowy. Kolejny siedzi w domku. Nie widać tego na filmie, ale złapał kulkę na jajca. Nie wiem, czy nie poczuł, czy poszło bez splata, nieistotne, na pewno dostał. Teraz muszę uważać, żeby nie wsadzić łba prosto na linię ognia elektryka, która strzela zza moich pleców.
Ty za oponami dostałeś!
No dostał w marker! To poprawiamy. W końcu! No dawać następnego. Dostał, no przecież dostał, poszło w loader, no patrzcie, chmura jak nad Hiroshimą. Panowie najwyraźniej dobrze bawią się okupując jedną pozycję, ale dość tego, czas zrobić im wjazd na chatę. Idealnie, gówno zobaczą przez ten dym.
No już miałem ruszać dalej, gdy sędzia powiedział, że trupy idą, żeby nie strzelać do nich czy coś.
Aha.
Jak się okazało później, czwarty z nas, ten, który oflankowywał przeciwnika, wykorzystał zamieszanie z dymem i wjechał do nich jak ruskie na Krym. Daruję wam kilka nudnych chwil, gdy podchodziliśmy pod magazyn, w którym kolejna banda urządziła sobie posiadówę i ja nie myślała wychylić nosa z bezpiecznych pozycji. Pierwsze wejście do magazynów było mocno obstawione, więc lepiej je ominąć i wejść na tyły magazynów. Ziomek, który przed chwilą wparował do środka, dostał i schodzi. Postanowiłem poczekać, aż będzie na mojej wysokości i wtedy ruszyć, bo może to odwróci uwagę przeciwnika ode mnie i spokojnie przemknę na drugą stronę drzwi. Słychać rozmowy po drugiej stronie. Pytanie tylko, czy oni widzieli przez szpary w drzwiach, jak przebiegam.
Przecież dostałeś po łapach.
No i dupa. Wszedłem na pewniaka, bo widziałem fontanny farby, ale nie chciałem zdradzać swojej pozycji, drąc ryja, że dostał. No a gdybym wjechał w ten magazyn, to byłaby rzeźnia pierwszej klasy. I nie miejcie wątpliwości, nie mam pretensji do tych wszystkich ludzi. W trakcie gry można nie poczuć trafienia w twardszą część ekwipunku, albo nie zauważyć, że dostało się w marker. Dookoła lata tysiąc kulek i milion odłamków. Wszystko może się zdarzyć. Taki urok paintballa. Zatem dzięki za wytrwanie do końca kolejnego filmu i do zobaczenia na poligonach. A, jeszcze jedno. Obejrzyjcie koniecznie Edge of Tomorrow. Naprawdę solidny film.